Zuzia toczy walkę z rdzeniowym zanikiem mięśni. Dziewczynkę wspomóc można podczas festynu, który w godzinach od 15 do 22 odbędzie się już w najbliższą sobotę.
Rydzynianka wraz z firmą Elite Food oraz sołectwem Lasotki organizuje w najbliższą sobotę w Lasotkach festyn dla Zuzi. Dzięki ofiarodawcom, osobom, którzy naprawdę mają cudowne, wielkie serca, możemy ten nasz projekt zrealizować. Firmy duże i maleńkie złożyły się na organizację tego festynu. Festyn dla Zuzi. Zuzia to dziewczynka z Samarzewa, chorująca na SMA, która jest taką małą wojowniczką i tutaj nie tylko walczy z tą chorobą, ale też z czasem, ponieważ jest go bardzo, bardzo mało na podanie leku. Dlatego serdecznie zapraszamy do Lasotek 2 lipca o godzinie 15. Będzie wiele atrakcji, będzie można coś pysznego sobie podjeść, no i oczywiście złożyć ofiarę dla Zuzi. Jeśli nie możecie z nami być, to proszę o wpłacenie pieniążków na Się Pomaga dla Zuzi. Każdy z nas może zostać superbohaterem, pomagając tej małej dziewczynce pokonać tą ciężką chorobę i cieszyć się z beztroskiego dzieciństwa.